Wystawa nazywa się Skolwin – nasze wspólne dziedzictwo i powstała w ramach projektu z Domu Kultury i Narodowego Centrum Kultury. I wystawa związana jest ściśle ze Skolwinem, z życiem jego mieszkańców. To był mój pomysł. Chciałam pokazać, jak ludzie na Skolwinie kiedyś mieszkali, jak Skolwin jest zżyty ze sobą. Chciałam, żeby pamięć o tych ludziach, o tym wszystkim, co kiedyś mieli, co osiągnęli, nie zaginęła. Chciałam pokazać też dzieciom ze szkoły, jak właśnie taki świat wyglądał przed smartfonami, przed tym, co teraz mamy, przed tym, jak łatwo jest teraz wszystko dostać, jak kiedyś ludzie musieli ciężko pracować, żeby <clears throat> mieć to wszystko, co dzieci dzisiaj mają po prostu na wyciągnięcie ręki. Dlatego ta wystawa, dlatego w szkole, żeby każde dziecko mogło mieć dostęp do tej wystawy. I jest tutaj bardzo wiele pamiątek od mieszkańców Skolwina. <clears throat> Pamiątki dali mi pani Paulina, która prowadzi ślimaki u nas skolwińskie. Pamiątki dostałam od księdza, pamiątki ja sama przyniosłam, pamiątki przyniosły mi osoby postronne, które po prostu gdzieś usłyszały z plakatów, z Facebooka o tej wystawie. Także fajnie, bo mieszkańcy się bardzo zaangażowali i tych pamiątek mamy naprawdę, naprawdę dużo.
Także może mogę opowiedzieć coś o takich najważniejszych dla mnie dwóch pamiątkach. To są właśnie sanki, które zrobił dziadek mojego męża, nieżyjący już dziadek. Jak wiadomo, kiedyś nie było właśnie takich rzeczy o tak sobie, nie, nie, nie można było pójść do sklepu i kupić. A dziadek miał trójkę dziewczyn, córek i bardzo chciał, żeby miały sanki, więc sam od podstaw je zrobił, był cieślą, więc sanki są zrobione przez niego. Sam je wyginał, sam heblował. Sanki mają pewnie z siedemdziesiąt pięć lat i były jednymi, <laughs> jedyne sanki na Górnym Skolwinie i pół Górnego Skolwina na tych sankach jeździło. Także to są właśnie te sanki, takie bardzo dla mnie ważne, i szachy, które zrobił ten sam dziadek, jak został zesłany na roboty do Niemiec i żeby sobie umilić czas, gdzieś tam potajemnie, no właśnie, no był cieślą, więc gdzieś potajemnie sam strugał te szachy, sam je robił, lakierował, malował, a potem grał z swoimi towarzyszami niedoli niemieckiej i jeszcze napisał piękną taką rymowaną sentencję. Można tutaj, nie wiem, czy zbliżyć. Może coś będzie widać, ale przeczytam zaraz. Pamiątka szachowa z westfalskiej niewoli, służąca zagrywką w przykrej i długiej niedoli, Józef Majewski, czterdziesty czwarty rok. Także to jest chyba taka, no dla mnie najbardziej cenna pamiątka na tej wystawie. Są też lalki, które dostałam od pani Małgorzaty Karpety. Jej osobiste lalki, które są dla niej również bardzo, bardzo ważne, dlatego są w tych słoiczkach.
Mhm. Tu jakieś bajki widzę również.
Tak, to są bajki, to dostałam od pani Renaty Łażewskiej, która również dała sporo eksponatów dla nas. To są robione u nas w papierni. To są z papierni, papiernicze Skolwin.
Także mówię, dużo eksponatów jest właśnie ściśle ze Skolwinem, chociaż wydaje się na pierwszy rzut oka, że e, może jest to taki miszmasz, ale tak naprawdę to jest właśnie ściśle skolwińskie rzeczy. Tutaj na przykład mamy całą w łazience i w kuchni i to są też rzeczy ze Skolwina. E, Ludzi, którzy tutaj pracowali, którzy tutaj żyli. Tu jest kilka zdjęć. To są właśnie zdjęcia od pani e, Pauliny, e, która prowadzi ślimaki. To są zdjęcia jej rodzinne przy tej stodole właśnie skolwińskiej. Też od pani Małgorzaty, krawat jej taty, to jest z papierni. Jak wyjeżdżali na delegację, musieli mieć taki krawat zawieszony i wtedy było wiadomo, skąd są, że są ze Skolwina. No i też bardzo fajna pamiątka z naszej szkoły, jednej z nauczycielek, też pani Małgosi. <laughs> I piąta klasa podstawówki. Piąta klasa podstawówki, jak pięknie pisali i uczyli się ściegów. Piąta klasa. I cała elektronika, już taka bardziej współczesna. Najbardziej podobało się to chłopcom. E, tutaj tak, byli zachwyceni. Oczywiście na początku wszyscy mówili, że jest to klawiatura, ale to jest, jak wiemy, cały komputer Atari. O, mikrofon od księdza, jego pierwszy mikrofon. Takie coś jak ja mam tu, tylko na kabelku. <laughs> Walkman, tak, jest i Walkman, e, i telefony. I <laughs> fajna sprawa, bo dzieci kompletnie nie wiedzą, jak z tych telefonów dzwonić. Wiedzą, że coś tam kręcić, e, ale dopiero jak im pokazuję właśnie, że to trzeba było dokładnie te cyferki przekręcić, to są zdziwione. A jeszcze, że trzeba najpierw podnieść słuchawkę, poczekać, a nie daj Boże, jak było zajęte, to cały proces od nowa. Także dzieciom bardzo się podobało. Muszę powiedzieć, że świetnie dzieciaki słuchały, zwłaszcza te młodsze jeden trzy, naprawdę były zainteresowane tą wystawą. A fajnie, bo właśnie dzieci opowiadają swoim rodzicom, babciom i przyprowadzają tutaj, żeby przyszli, obejrzeli te pamiątki po Skolwinie. Dzisiaj, jutro jeszcze przyjdą panie z klubu seniora, a dzisiaj przyjdą dziewczyny z M O W-u, czyli tego miejskiego ośrodka naszego do, dla młodzieży.
Skolwin ma bogatą historię. Były tu zamki, pałace, były dworki, ale przede wszystkim były też pola. A w późniejszym okresie powstała strefa przemysłowa, ale i również powstała strefa sanatoryjna. Po wojnie niestety hi- historia Skolwina już nie była taka kolorowa jak wcześniej. Powojenną ludność Skolwina stanowili przesiedleńcy głównie z, pochodzący z zsyłek, z Syberii, z Kazachstanu. Przybywali też również żołnierze armii Andersa i kościuszkowcy. I tak wymiksowała się tutaj ludność z całej Polski. Każdy przywoził jakieś swoje pamiątki i do dziś dnia gdzieś są jeszcze przechowywane te pamiątki na strychach, w piwnicach, co doskonale widać po tym projekcie realizowanym przez Dom Kultury Klub Skolwin. A co się stanie z tymi wszystkimi eksponatami?
Eksponaty wrócą do właścicieli, ale najpierw sfotografujemy każdy z tych eksponatów, opiszemy jego historię, jeśli jest znana, a jak nie, to opiszemy, do czego służył taki sprzęt, mniej więcej określimy rok i powstanie strona internetowa, którą będzie można odwiedzać. Na pewno będzie link w Domu Kultury i myślę, że na stronie naszej parafii.